Piątek. Ojczulku opiekunie, jaka nowina! Nauczycielka angielskiego powiedziała, że moje ostatnie wypracowanie wykazuje niezwykły zasób oryginalności. Naprawdę, nie kłamię. To były jej własne słowa. Nie wydaje się to możliwym, prawda? Wobec 17-letniej tresury, jaką przeszłam. Celem domu wychowawczego imienia Johna Grayera jest, jak panu niewątpliwie wiadomo i co pan całym sercem pochwala, zrobić z 97 sierotek 97 bliźniąt. Moje niezwykłe uzdolnienia artystyczne przejawiały się już w najmłodszych latach, kiedy rysowałam kredką na drzwiach podobizny pani Lipec. Mam nadzieję, że nie ranię pańskich uczuć, pozwalając sobie na krytykę ojczystego domu mojego dzieciństwa. Zresztą ma pan zawsze możliwość ukarania mnie, gdybym miała okazać się zbyt impertynencką. Po prostu przestanie pan wysyłać mi czeki. Może to nie bardzo grzecznie z mojej strony tak mówić. Nie może pan jednak wymagać ode mnie dobrych manier. Przytułek dla podrzutków nie jest szkołą edukacji dla młodych panien. Wie pan, opiekunie ojczulku, nie praca zaczyna mi wydawać się trudną w koledżu. Raczej zabawa. 9 razy na 10 nie rozumiem, o czym moje koleżanki ze sobą mówią. Ich żarty zdają się tyczyć jakiejś przeszłości, w której każda z nich, oprócz mnie jednej, brała udział. Jestem obcą w tym świecie i nie rozumiem jego języka. Bardzo to upokarzające uczucie. W naszej szkole średniej dziewczęta stawały grupkami i przypatrywały mi się. Byłam jakaś dziwna, inna niż wszystkie i każdy wiedział o tym. Czułam, że nazwa Dom Wychowawczy imienia Johna Grayera wypisana jest na moim czole. Czasami jakieś litościwe dusze zdobywały się na zbliżenie do mnie i zwrócenie z kilku uprzejmymi słowami. Nienawidziłam ich wszystkich, a najbardziej tych litościwych. Ach, tutaj nikt nie wie, że byłam wychowana w ochronie. Powiedziałam Sally McBride, że mój ojciec i moja matka nie żyją i że jeden dobry stary pan posyła mnie do koledżu. W czym nie ma przecież ani krzty kłamstwa. Nie chcę, żeby pan myślał, że jestem tchórzem, ale chciałabym być jak inne dziewczęta, a cała różnica między nami związana jest z tym strasznym miejscem, w którym spędziłam moje dzieciństwo i które tak okropnie na nim ciąży. Gdybym mogła wykreślić je z mojej pamięci i zerwać z nim raz na zawsze, myślę, że mogłabym być tak samo pożądaną jak każda inna z moich rówieśnic. Nie zdaje mi się, aby zachodzić miała poza tym jakaś inna, istotna, zasadnicza różnica. No jak pan sądzi? Pańska na zawsze Aga Abbot. Z domu Agata.